To jest tak, że mm, nasze wielkie rywalki o tym nie wiedzą i nie mają zielonego pojęcia, że my dzisiaj na przykład walczyłyśmy o swoją drużynę, walczyłyśmy o to, żebyśmy mogły mieć dalej serwismenów, żeby nasz trener miał e, normalne wynagrodzenie. E, nie mówię o sobie, bo ja jestem troszkę inaczej, ale żeby Sylwia miała fajne życie przez następne <laughs> przynajmniej dwa lata. E, I tak, e, wywalczyłyśmy, wywalczyłyśmy naszą drużynę i to jest dla nas bardzo ważne dzisiaj, może nie najważniejsze.
Warunki do pertraktacji.
O tak.
<laughs>
Jesteście przygotowane do celebrowania, do świętowania dzisiaj?
E, nie, ja myślę, że jesteśmy przede wszystkim bardzo zmęczone. E, Sylwia ma za dwa dni bieg. E, ja wiadomo, że w tym roku z regeneracją miałam e, dość duże kłopoty, więc e, najlepiej się po prostu iść, uśmiechnąć i zregenerować.
Pan Staręga mówił coś o grillu.
A to właśnie palą, a ja tu muszę odpowiadać na pytania. <laughs> Specjalnie dla sport kropka p l.